Tomasz Adamek wygrał w walce wieczoru gali X T B K S W Epic, która dwudziestego czwartego lutego odbyła się w Gliwicach. Starcie zakończyło się kontuzją ręki Mameda Khalidova po trzeciej rundzie. Więcej niż więcej niż więcej niż sprawdź wyniki gali X T B K S W Epic. Od pierwszych sekund Tomasz Adamek zajął środek klatki i ustawiał Mameda Khalidova pod siatką. Mocne sierpowe ze strony byłego mistrza K S W, a doświadczony pięściarz cały czas spokojny. Khalidov często zmieniał pozycję i doskakiwał do rywala z kolejnymi ciosami. Góral znów zajął środek klatki. Khalidov bardzo aktywny na nogach, atakował głównie pojedynczymi uderzeniami i uciekał od ofensywy przeciwnika. Dobre proste Mameda Khalidova, jednak w pewnym momencie ten w tempo sprowadził Tomasza Adamka do parteru. Poważny błąd ze strony byłego mistrza K S W, za który został ukarany ujemnym punktem. Coraz aktywniejszy w swoich akcjach był Tomasz Adamek, jednak Mamed Khalidov dobrze pracował z kontry i przez cały czas był zdecydowanie aktywniejszym zawodnikiem na nogach. Góral starał się zamykać rywala pod siatką, jednak zawodnik olsztyńskiego Arrachionu cały czas uciekał od jego ofensywy. Po trzeciej rundzie Mamed Khalidov zasygnalizował kontuzję ręki. W przerwie potwierdził, że nie będzie w stanie kontynuować pojedynku, przez co starcie zostało przerwane przed czwartą odsłoną. Góral to legenda polskiego boksu zawodowego. Tomasz Adamek na swoim koncie ma Mistrzostwa Świata I B F i I B O w wadze junior ciężkiej oraz W B C w wadze półciężkiej. czterdziestosześciolatek w swojej karierze był również pretendentem do pasa W B C w kategorii ciężkiej. Urodzony w Żywcu pięściarz ostatnią zawodową walkę stoczył w październiku dwa tysiące osiemnastego roku. Przez nokaut w drugiej rundzie przegrał wtedy z Jarrellem Millerem.